Ale dnia 5 listopada 1975 roku przyszedł legendarny Bicolore. Kupił klub za 40 tysięcy franków od Jeana Veneta. Przyjęło się, że to jest tak naprawdę pamiątka powstania Montpellier Hérault.
Wracamy, wracamy. 2-1 Leverkusen, tak właśnie.
Nastał obecnie
Miałem to mówić też, wiem, Bayer stracił bramkę, bardzo fajnie.
Ta modyfikacja
Cieszę się z tego powodu jak najmocniej.
czasów Tricolore Bicolore.
Kurczę, jak to jest. O, no widzicie. Włoski tylko poprawię, pozwólcie. <laughs>
Zmieniały nazwy, zaczynali od nowa.
Napiszcie na czacie, czy dobrze wyglądam i lecimy z live.
Piłkarze
To będzie nudna druga połowa według mnie.
Tuluzy.
Może padnie jedna bramka, ale wątpię, żebyśmy tu zobaczyli jakiekolwiek większe emocje.
Toulouse jako
Nuno Mendes tutaj z lewej strony i Barcola wywalczył rzut z autu dla Paryża.
żal Giovanniego.
2-1 Leverkusen, tak wiem, stracili bramkę.
Żal kibiców, żal historii, żal spuścizny, stadionu przecież także.
Zawodnicy z Bayeru. I zobaczmy, Vitinha zagrywa do Mendesa. Mendes w środku pola. Mendes do Hakimiego.
Trzeba od nowa.
Hakimi.
A jeżeli mówimy o takich datach historycznych, Za sobą dzisiaj
Hakimi. No ciekawie to rozgrywa, ciekawe. Audi czy BMW? Audi, Audi.
od
Imo Audi. Jestem fanem GKS Wikielec.
w najwyższej klasie rozgrywkowej we Francji na parkiet Paris Saint-Germain, bo 23 sierpnia 1974 roku ekipa prowadzona przez Justa Fontaina, tegoż brązowego medalisty z
Okej, okej, ciekawie. Zobaczmy, Vitinha przed polem karnym. Nuno Mendes. Z lewej strony Barcola. Barcola, czy będzie zagrywał? Bardzo ładne, ciekawe zagranie do Zaire Emery'ego.
Saint-Denis. Dziś na
Oglądałem twoje shorts i nagle patrzę i live. No to bardzo się cieszę.
Graczy
Coraz częściej teraz te live'y ogarniam, coraz częściej.
wiadomo było, jak to składać. Zwycięstwa tamto konkretne spotkanie, a przecież de facto 3 lata wcześniej Paris Saint-Germain
Jak tutaj to się ten, jak tutaj to się...
i dopiero roku byli w stanie zgarnąć pierwszy.
A właśnie.